Cześć dziewczyny, cześć chłopaki. No więc dzisiaj dodatkowa praca domowa, czyli mamy nogi tutaj skrzyżowane leciutko i kolana do góry i na dół. Jak tylko możecie, nie naciskać za bardzo, jak się nie da, jak jesteście tutaj, to tylko malutkie ruchy, to tak zwany motyl, butterfly. Parę razy, to jest taka praca dodatkowa i potem zmieniamy skrzyżowanie nóg, robimy to samo. I teraz nogi razem, tak? Możemy złapać tutaj, uchwycić albo uchwycić za kolano. A jak uchwycimy tutaj, to klatka piersiowa nie tak opadnięta, tylko do przodu i powtarzamy to samo. Tak, i na koniec otwieramy stopy jak książkę. Otwieramy i otwieramy jeszcze raz. Nie zapominamy o oddechu oczywiście. I to jest praca domowa do poniedziałku.